Dzień dobry. Piątek, piętnastego września. I temat Prince. Temat Prince ze względu na to, że wiele osób mi się już pytało, czy już jest dostępny Prince do sprzedaży. Powiem Wam. Tak patrząc po owocach, można by było rwać. Wielkość jest, coś tam koloru jest. Nie jest to kolor, który powinien być na Prince'ie. Jeszcze nie ten kolor, jeszcze za mało zimnych nocy. Ale to nie ma smaku. Nie ma cukru. Skrobia jeszcze nie porozkładana. Więc po prostu odmawiam. Każdemu, kto dzwoni, odsyłam do za dwa tygodnie. Tak mniej więcej. Bo podejrzewam, że w ciągu dwóch tygodni ta sytuacja się powinna zmienić. I ten Prince powinien złapać kolor, powinien złapać smak, taki jak potrzeba. Ale żeby nie być gołosłownym, to sobie go tam zaraz sprawdzimy. Tak właśnie chodzę i patrzę, co tu jest. A jest rzadki, więc jest dużo owoców bardzo dużych, przerostów wszelkiego rodzaju. I to będzie akurat kwatera, z której Prince będzie musiał iść dość szybko do sprzedaży. Tak po tym wszystkim widzę. Korka jako korka tutaj nie widać, więc go nie będzie. Ale chodzi mi o wielkość, żeby mi to nie puchło w trakcie przechowywania. No i o kolor. Kolor, tu musi jeszcze złapać kolor odpowiedni. To wszystko tak umazane, ładnie. Ostatnio był zabieg typowo przechowalniczy, czyli w moim przypadku poszedł Belis, a na dokładkę, żeby tak ładnie właśnie uciapać te owoce, produkt wapniowo-krzemowy w podwójnej dawce. I powiem, że sprawdza się to, jak widzicie, jest taka fajna warstewka takiego białego proszku, więc troszkę to ochroni te owoce przed tą operacją słoneczną. Zobaczcie, tu nie było cięte, a gdzie niegdzie, gdzie był bardziej odsłonięty owoc, jest delikatna oparzelizna.
Sporadycznie, ale się zdarza. Więc ten prinsik, jak widzicie, potrzebuje jeszcze troszkę słoneczka, trochę zimnych nocy, żeby to się wszystko ładnie wykolorowało. No bo nie ma sensu rwać takiego prinsa, no chyba że odbiorcy, hurtownicy wiedzą lepiej, a może i wiedzą lepiej, zaraz sprawdzimy. Urwałem na próbę kilka jabłek, kilka, w różnych rozmiarach. Takie, takie bardzo, bardzo duże. Troszkę tutaj słońce mi przeszkadza. Coś takiego. Tu delikatnie widać, jest przyparzone przez słońce. Kolejne. Może ja to przestawię do cienia. O, będzie coś widać. Takie i coś takiego. Chcę to pokroić, sprawdzić cukier i sprawdzić rozkład skrobi. Może naprawdę handlowcy wiedzą lepiej. Mogę się mylić i trzeba będzie wchodzić rwać Prince'a na tempo. Zaraz się okaże. Więc tak, dziechnąłem to największe, tego największego owoca. Już Wam tu pokazuję, jak tylko namierzymy to. Nie wiem, czy dobrze widać, ale cukier na tym największym owocu jest na dwunastce. Teraz owoc ten, który powiedziałem, że jest przy, przysmażony delikatnie. I jak widzicie, jest przysmażony i tu prawdopodobnie wychodzi szklistość na nim. Ale za to cukier w takim owocu, no o niebo lepiej. Bo mamy czternaście, trzynaście i pół, pod czternaście podchodzi. Kolejny owoc, ten taki w miarę duży, bez żadnych uszkodzeń. Już Wam pokazuję, co tu się dzieje. No, a na nim, już niech to się wyostrzy tylko, a może nawet bez ostrości, niecała dziesiątka. O, teraz ładnie widać. A na nim mamy dziesiątkę.
Więc o czym my tu mówimy? Do przechowywania takie coś się nie nadaje. Zaraz wyjdzie czekolada. Kroję dalej. Kolejny owoc. I robimy kolejny pomiar. I też w okolicach dziesiątki. No ciekawe, co będzie na najmniejszym owocu. No i ten najmniejszy owoc, zaznaczam owoce w miarę czerwone, nie tam gdzieś brane spod liści zielenizna. I na tym najmniejszym, o dziwo, jest powyżej dziesiątki. A nawet bym powiedział dwunasteczka. Dobra, to teraz to pokroję i sprawdzimy, co ze skrobią. Teraz, teraz tak, możecie sobie zauważyć, na tych owocach mniejszych nasiona wszystkie są, gniazdo nasienne poprawnie wykształcone, tu nie ma problemu. Ten jeden z większych owoców, ten na którym tej, tego cukru nie było, zauważcie, że tutaj w środku gdzieś się jedno nasionko tylko zdarzyło. Komora nasienna jest wykształcona tak jak powinna być, ale nasionko jest jedno. Ten, który był przypalony przez słońce, tu już tych nasion jest praktycznie tyle, ile powinno być, ale jak widzicie, są ślady szklistości. Tu się skrobia rozkłada, tu będzie szklistość miąższu. I owoc największy, zero nasion. No i pryskam. Pryskamy jodyną. Zobaczymy, co tutaj, jak nam to wyjdzie za chwilę. Nie żałować, odczekać i będziemy patrzeć. To się tutaj robi, jak to się mówi. Dla porównania wziąłem takiego honeja, nie największego, i zaraz sprawdzimy na nim cukier i jak na nim skrobia wygląda. No i możecie zobaczyć, że na honeju tego cukru jest równo piętnastka, piętnaście briksów. Tak wygląda owoc po przekrojeniu. No i tutaj podejrzewam, że ten rozkład skrobi też już będzie w miarę fajny. I też poczekamy chwilę. W międzyczasie owoc najmniejszy z Prince'a, praktycznie zero.
Ten drugi z mniejszych jakiś mi się trafił taki, że ten rozkład skrobi już bym powiedział jest na trójeczce. Owoc duży, ale właśnie bez nasionek. Jak widzicie, ta skrobia też okolice trójki. Na przyparzonym owocu ten rozkład jest już bardzo duży. To już tak naprawdę ten, takie owoce się nie nadają do przechowywania dłuższego. No i ten przerost całkowity bez nasion. Też ten rozkład skrobi jest, już jest zaawansowany. I na koniec honej. No ale honej jak to honej. Jak widzicie, rozkład skrobi dosyć duży. Ale honejowi to nie przeszkadza. Takie owoce się przechowują bez problemu w porównaniu do takiego Prince'a. Także może i coś jest na rzeczy u wszystkich handlowców, żeby drzeć Prince'a i go na surowo sprzedawać. Nie wiem, no, tego typu owoce na pewno będą miały jakiekolwiek tam walory smakowe, ale, ale to jeszcze nie to. To jeszcze nie ta pora i nie ten czas, chociaż podejrzewam, że na giełdach wszędzie już Prince jest. A to będę mógł sprawdzić zaraz w niedzielę w nocy. Mam końcówkę Pirosa i Sandera do wywiezienia, więc zobaczymy, co jest w Krakowie u Smoka. Czy już jest Prince? Czy jest Ligol? Champion na pewno już jest. I takim tematem kończę. Dziś tylko Prince, bo w sumie o niego najwięcej tu się rozchodzi. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.